Dzień dobry w kolejnym vlogu. Jak cudownie się obudzić, kiedy kawka na ciebie czeka. I tak samo lubię momenty, że mogę sobie wypić kawkę, a pranie mi się już robi. Hej, cześć, dzień dobry. Jak widać, ja właśnie dopiero umyłam włosy, ogarnęłam się i stwierdziłam, że siadam się do was przywitam, bo później może być różnie. Słuchajcie, kawa. Dlaczego w ogóle piję kawę? A ostatnio mówiłam, że jej nie piję. No właśnie, dlatego, że bez kawy bym dzisiaj nie wstała, słuchajcie. Tak ciężkiej nocy dawno nie było. Ale to jest normalne, kiedy kładzie się dziecko o godzinie 19, bo już jest tak zmęczone, więc o wpół do trzeciej, nie, o wpół do czwartej Piotrek mi zaczął wołać, że on chce wstać. No nie, no trzeba było go przetrzymać, więc trochę trzeba było z nim porozmawiać i go uspać, więc tak.
Włączę auto Louis, ale pokażę nam, kiedy wskazuje.
Taki przerywnik nie był fajny. Dobrze. Dobrze. Więc raz. Po dwa, witam wszystkich nowych subskrybentów. To, co się wczoraj zadziało po moim poście i po moim wczorajszym Instagramie. Cudownie, cudownie. Powiem wam, że mam taki mały... Piotrunia, mam taki mały cel, żeby na koniec czerwca mieć 2000 subskrypcji.
Mamy mapę!
To jest taki mój mały cel, a jednocześnie takie moje małe marzenie.
Mamy sobie autoplan. Lody.
To jest to. I do tego wszystkiego... Czekajcie, bo nie umiem chwycić oddechu. W ogóle zrobiłam sobie paznokcie, ale tak mi się nie podobają. Będę je wszystkie ściągać.
Do domu, Bluey!
Są tak nierówne, więc jeżeli oglądasz ten film, a jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji, do zostawienia kciuka do góry. A ja zabieram się, słuchajcie, za czytanie książki do kawki. Ja ogólnie stwierdziłam, że zrobię sobie taki TBR około 30 książek na wiosnę i lato i będę sobie po prostu je spokojnie czytać. I jedna z was, bo nie wiedziałam w ogóle, kogo mam czytać kryminały. Albo właśnie jakieś takie science fiction. I słuchajcie, jedna z was podpowiedziała mi, żebym przeczytała sobie książkę od Tess Gerritsen. I ja stwierdziłam, że dobra, zaraz sobie przejrzę jej książki. I bardzo spodobała mi się fabuła książki z zimną krwią. Tutaj macie okładkę. I właśnie stwierdziłam, że zaczynam ją czytać. Wczoraj przeczytałam chyba z dwie strony, bo oczywiście moje to mały ten szkrab mi nie dał. Więc teraz siadam, czytam i czekam na Wojtusia, bo pojechał podlać nasze roślinki. Dobra, kawka wypita i powiem wam, książka wciągająca. Jak na razie nie mogłam się oderwać, ale muszę pozbywać naczynia i zrobić herbatę, więc odrywam się i nie zdziwię się, jak dzisiaj ją skończę, bo ona jest króciutka, ma chyba na legimi około 200 stron. Słuchajcie, jak jest na dworze gorąco. Ja się cała topię, więc nawet dzisiaj nie robię makijażu, co najwyżej może sobie zrobię te paznokcie w końcu normalnie. Zawsze stoicie w tamtej szafce, ale teraz tam tak razi, że nie ma sensu w ogóle cokolwiek robić. Byłam po olej, mleko Jest. Słuchajcie, bo ja przed chwileczką miałam zawał, że czegoś nie wzięłam. Olej, mleko, bondi, chleb. Wszystko wzięłam. Rozpakowuję do końca. I kupiłam coś takiego, słuchajcie, na przegryzienie, jakby nam się zachciało. Coś poskubać. To kupiłam, bo bardzo dobre to jest. Dobra. A kolę wzięłam. Gdzie jest kola? I ręcznik papierowy, bo słuchajcie, mamy problem. Mamy gniazdo nad Piotrka pokojem, które nie możemy usunąć. Musimy czekać, aż się skończy okres lęgowy, żeby je usunąć. Nie wiadomo, czy ktoś w ogóle nam je usunie, ponieważ podnośnik, który jest możliwy do wynajęcia, jest za niski. I nie pytajcie, jak wygląda mój parapet i okno u Piotrka. Ja to praktycznie co chwilę myję, a co chwilę mam tak zawalone, jakby to w ogóle nie było myte. Więc szału dostaję. Kupiłam ręcznik papierowy i dzisiaj po południu po prostu sobie przeszoruję te okna. Może też od razu tutaj za jednym zamachem machnę. No bo tam są, kurczę, ja mam tam te rozsady pomidorów i papryk, a jeżeli ktoś trzyma na parapecie, to musicie mieć czyste okna, bo w przeciwnym razie w momencie, kiedy słońce wam pada, to wam pokażę na tej, ten habanero. W momencie, kiedy wam słońce pada na to, to takie plamki, jakie macie na oknie, to tak samo kształtem wyjdzie wam na liściu. Dlatego muszą być idealnie umyte. A tu widzę, że ewidentnie trzeba podlać, bo już domaga się. Jest mu po prostu za gorąco. Dobra, zaraz podleję tą moją habanerkę kochaną. To jest idealna. Dobra. A w ogóle wam pokażę tą paprykę, co ostatnio wam pokazywałam. Pamiętacie tą małą papryczkę? To patrzcie teraz. Widzicie to? Jak ona już jest wielka. Ja wiem, że ja teraz jest idealny czas, żeby wywieźć to wszystko, bo przez 2 tygodnie ma być teraz ciepło, codziennie wysokie temperatury, ale w nocy potrafi być nawet po 3-4 stopnie. I to nie jest ewidentnie temperatura jeszcze dla ciepłolubnych. A jeszcze w ogóle wam powiem, że książka mnie tak wciąga, że nawet stojąc w kolejce czytałam normalnie na Legimi i sobie przerzucałam strony na telefonie. No, powiem wam, może być to fajna książka. Słuchajcie, muszę wam to nagrać, dlatego że Mademoiselle Zuz, tutaj z YouTube'a, prowadzi live na TikToku z swoimi tutaj, ze swojego sklepu, z Baby Simki. I od 2 tygodni z nią gotuję, siedzę, oglądam, więc jeżeli chcecie kupić jakieś fajne zabawki, to wskakujcie właśnie na TikToka do Baby Simki. Czekajcie, wam tutaj otworzę. Tu. Tutaj macie jej profil i ona codziennie opowiada o prezentach. Jeżeli potrzebujecie pomocy, ona również wam powie tutaj wystarczy zadać komentarz, ona wam pokaże na żywo. A do tego wszystkiego dla osób z TikToka jest specjalny kod rabatowy. Więc ja wam powiem, że cały czas siedzę i teraz jak Wojtek dostanie wypłatę, to od razu robimy zamówienie, bo ja już nie mogę się napatrzeć na te wszystkie zabawki, no muszę coś kupić Piotrkowi.
I słuchajcie, okno umyte, czyściutkie i oby jak najdłużej. Natomiast powiem wam, chrońcie swoje pomidory i papryki przed gorącem. Widzicie, co się stało, jak opadają? Jest im za gorąco. Więc je ściągnęłam na razie, od razu je podleję, bo widzę, że niektóre mają sucho. To je podleję i zostawię tutaj. Jak słońce z tej strony przyjdzie na drugą, to wtedy je dam na parapet. A to jak możecie zobaczyć, okna myłam w towarzystwie Alice. I to jest jej podcast o solo tripie. Nigdy jakoś nie myślałam o solo tripie, natomiast coraz bardziej przekonuję się do tego, żeby w końcu zacząć zwiedzać świat. A zrób papa długie włoski.
Mama, no nie włoski.
Papa.
Mama.
O, jak się popłakał, bo się boi. Już masz króciutkie włosy? Pokaż, hej! No i króciutkie są. Dobrze, słuchajcie, już widzieliście, w jakiej sukience idę na wesele, więc od razu pokażę wam, co tutaj dokupiłam do tego. Mamy taką, kurczę, widzicie, o teraz, taką srebrną torebkę, która będzie idealna, żeby dosłownie wrzucić tylko tutaj telefon, kopertę i tyle, więc nic więcej tej nie potrzebuję wkładać, czy chociażby nawet kluczyki od samochodu mogę tutaj wsadzić, o. A tak wyglądają buty. Są niesamowicie wygodne, piękne, no one się tak błyszczą w ciągu dnia. Myślę, że będą idealne. I specjalnie wzięłam na takim grubszym obcasie, dlatego że no nie ukrywajmy, Piotrek będzie bardzo dużo biegał, będzie szalał. Tutaj nie ma co ukrywać, ale będę musiała trochę pobiegać za nim. I stwierdziłam, żeby nie skręcić kostki, wolę zdecydowanie w tym momencie zamówić sobie na słupku. Więc takie oto buty, proszę bardzo, będą na wesele. Jak możecie zobaczyć, trochę oszczędności mi się udało pozbierać w tym miesiącu, więc biorę się za rozłożenie chociaż części z tego do wyzwań, ale wczoraj z Piotrusiem zrobiłam sobie, słuchajcie, wyzwania. Tu są pierwsze dwa. O, tu patrzcie, jakie sobie zrobiłam. Wyprawka przedszkolaka, suszarka na warzywa, prezenty na święta. I tak właśnie sobie porobiłam razem ze statusami. Kupiłam sobie laminarkę, więc laminowałam wszystko i teraz sobie powpisuję trochę po oszczędności.
Super, rozmawiam do Was od 3 minut, a mi się nie nagrywało. Jeszcze raz. Przyszłam do kuchni, ponieważ wypiliśmy cały dzbanek mięty i stwierdziłam, że idę zaparzyć kolejnym. I tutaj właśnie mam mięta ziołowa herbatka. Ja pamiętam, jak moja mama latem zawsze robiła rano cały dzbanek mięty. On stał u nas w kuchni na takim dużym stole i zawsze jak ktoś chciał pić, to pił miętę. Dlaczego? Dlatego, że mięta fajnie gasi pragnienie, więc ewidentnie potrzebuję kawy, więc bardzo Wam polecam parzyć sobie właśnie miętę do całego dzbanka, zrobić sobie duży dzbanek i co jakiś czas sobie popijać. Myślę, że to też gdzieś tam nas nawodni. Mega sprawa. Bardzo Wam polecam. No. Te chcesz, czy też ty obok? No to które bierzesz?
Te, ale.
Dobra, to jak przed sekundą widzieliście. No, co za dzisiaj dzień. Tak jak przed sekundą widzieliście, byliśmy w Dino po truskawki. Po truskawki i mąkę, bo chciałam zrobić ciasto drożdżowe z truskawkami. Mówię, a w sumie długi weekend teraz zrobię ciasto drożdżowe. Nie było truskawek. Więc wzięłam sos do lodów. Wzięłam śmietankę, jakbyśmy chcieli lody ze śmietanką i kupiłam lody. Więc zaraz... Aha, i kupiłam oczywiście wafelki te dla Piotrusia, bo tylko Piotruś je i tylko on je uwielbia, więc wzięłam mu też wafelki. Zaraz sobie nałożę lody i poleję sosikiem. Idę oglądać z Piotrusiem zagadki o Polsce. Zaraz wam pokażę które to są dokładnie. Myślę, że to jest świetny w ogóle moment, żeby obejrzeć ten program z swoimi dziećmi. Myślę, że tak dzieci od 3. roku życia już bez problemu chwytają te powiestki i tak dalej. I powiem wam, że u nas sprawdza się to świetnie. Jest tam tyle edukacyjnych rzeczy na temat Polski, na temat rozbioru Polski, dlaczego Polska jest niepodległa, że naprawdę warto obejrzeć sobie. To jest kanał Bajki TV i nazywa się Karolek i 11 listopada dla dzieci, ale też widzę, że jest nowy. Bajki edukacyjne dla dzieci po polsku i tutaj też pisze bajki edukacyjne, więc jest mapa Polski, więc podejrzewam, że też może gdzieś tam być właśnie o tych najbliższych świętach. Więc za chwileczkę siadamy i oglądamy.
Fajnie, nakładałam lody i wam nie nagrałam. Chciałam zrobić przebitkę. Dobra jestem. Więc trochę lodów jest. Idę jeść.
I tutaj i niebiesko.
Pokaż się. Pomachaj.